No, dzisiaj była ogonówka, kochani. Zobaczcie, ile kotków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście tam, szesnaście, siedemnaście kotków naliczyłem. siedemnaście. A tutaj co? No jeden plasterek ogonówki mi został, to zostawię jeszcze tamte, co tam zostały. Kicie! O, babcia! A, a tak siedemnaście naliczyłem. Chodźcie, na mleczko idziemy. Chodźcie, kicie, kicie! Ech, o, Romeo! Co tam tak poleciały? Kicie, kicie, chodźcie! Coś się rozbiegły, jakby ich coś pogoniło. Romeo, chodź! Gdzie żeś tam poleciał? O, no ale wypłoszony. Zobaczcie, jak się wystraszyły. Kolega drzwi zamykał metalowe od stołówki, hałas zrobił i to się rozleciały, aż się zjeżył. O, a, wlazł na drzewo. A, jeszcze ogon puszysty. Jeszcze puszysty ogon. <laughs> Zaatakował Zyzia. No, Zyzio spał w bocianówce. To ja się wyspałem. No. A, Bolek. Cienki Bolek jest. Zobaczcie, jak cienko płacze. No co, kicie, chodźcie. Naleję wam, rozleję mleka. A, Bolek wleciał na górę. Chodźcie, kiciulki. Teraz wam rozleję. No, piłkają, piłkają. Klakier. No, wczoraj było nalane osiem litrów i wszystko poszło. Wszystko poszło. Masz tutaj picie. O. Chodźcie, kicie. Chodźcie na zupkę mleczną. Dzisiaj zupka mleczna z, z makaronem. Gęsta zupka mleczna, dwa talerze samego makaronu sobie zjadłem. Mleko odcedziłem dla kotków, a sobie makaron. A tam który biega po dachu? Który to tam poleciał? Nie zauważyłem. No, kicie. Zaraz wam nalejemy.
No. Tu też, tak. Kićki. Teraz jeszcze pójdziemy tam kiciusiom podlać. Dla Lolka. Dla Lolka i Kusego. Bo one tak na uboczu boją się tutaj podejść. Chodź, Lolek, chodź, Kicia. Chodź, Niuniuś, chodź. Nalejemy. O, proszę. Chodź, Kicia, chodź. Chodź, chodź, Lolek. Chodź. Chodź, chodź, Kicia. Oho. Tu, a kusy, kusy, zobaczcie, kusy na dachu. To kusy taki popłoch zrobił. Heh. Aż wszystkie poleciały, rozleciały się. Ten przycupnął ze strachu. Nawet cienki Bolek tutaj uciekł. O, zobaczcie. A nie, Szramek. O, zobaczcie, Szramek. Tu Szramek taki. Kogo on tam pogonił? To Szramek tak rządzi? A nie kusy? A kurczę. To znaczy, że co, Szramkowi nie przeszło? Nadal? O, widzicie, siedzi. Szramek, co rządzisz znowu? Nie rządź, bo już nie mam ci co wyciąć. No. Kiciulek. No, Szramek. Chodź, Kicia. Chodź. On za bardzo się mnie nie boi teraz już tak. Wiecie, już tak za bardzo nie ucieka. Teraz gdzieś dziesięć metrów jest ode mnie. Podchodzę do niego coraz bliżej. Chodź, Kicia, Szramek. O, dopiero teraz zaczyna się tam powoli wycofywać. To jest jego taktyka obronna. W krzaki wierzyny. Teraz jestem pięć kroków od niego. O, i tam przemknął kusy.
A, cztery kroki jestem. A, a tu przyleciał na pomoc mi. Zyzio przyleciał mi z pomocą. Zyziulek, mój pomocnik. Kiciulku. No. No i teraz tam go się nie sięgnie w tych jeżynach. Tylko Zyzio może go tam dopaść. <coughs> No dobrze. No to już się wyjaśniło. Czyli szramek wyleciał. Ale dlaczego szramek wyleciał z bocianówki tak szybko? Ktoś go musiał tam pogonić w bocianówce. A kto go tam mógł pogonić? Tylko Basiorek. O, Kleofas sobie wodę popija. Albineczka. Mileńka na górze. Co Mila, kiciulka? Jak się masz? Co? Powiedz coś do pani Danusi. Pani Danusia czeka. No, kiciulka. No. Pani Danusiu pokazała pani tył. A to niegrzeczna. Dobra, poczekajcie, kicie. Musimy to schować pod zadaszenie, żeby deszcz w razie czego nie padał. No dobra. Rozlałem, ale jeszcze mi zostało. To wleję tutaj. Tutaj mniej wlałem. Na początek to teraz doleję. Ciotka płaczka je. O, basiorek jest. Może basiorek go tak pogonił. O. Dobra, poczekaj, kicia, schowam to tu pod stolik, żeby deszcz nie napadał. No. No to, kochani, obeszłem. Obeszłem, ponalewałem, rozdałem. Tutaj kogo mamy? Tu mamy urwiska.
Tutaj mamy <clears throat> Baribala i, i Chińczyk. Wyczyszczają resztki Feliksa. Kicie. <clears throat> No to tak. Tak, kochani, śniadanie było. Ogonówka i zupa mleczna na mleku w proszku. Ten makaron muszelki. Romeo! Chodź, kicia! Romeo! Chodź, kicia! No dobra, to tyle będzie na razie.